Czwarta część kursu o logarytmach do matury. Tym razem zajmiemy się kolejnym wzorem z karty wzorów. Ten wzór jest bardzo przydatny. On pozwala nam skutecznie pozbyć się potęgi z wyrażenia, które stoi pod logarytmem. Podam przykład. Logarytm o podstawie pięć z dwa do potęgi trzeciej to jest to samo, co trzy razy logarytm o podstawie pięć z dwa. Upraszcza to wyrażenie i pozwala nam to potencjalnie szybciej i sprawniej rozwiązywać trudniejsze przykłady. W wielu zadaniach będziemy musieli zauważyć tą potęgę. Dla przykładu sześćdziesiąt cztery może być zapisane jako osiem do kwadratu, co da nam dwa logarytmy o podstawie pięć z osiem, lub cztery do potęgi trzeciej, co da nam trzy logarytmy o podstawie pięć z czterech. Możliwości mamy wiele, to zależy od tego, co stoi pod logarytmem. Ważne jest to, żeby zastanowić się, jak najprościej możemy zapisać to wyrażenie. W tym wypadku nie ma to dla nas znaczenia, te wyniki po policzeniu na kalkulatorze wyjdą takie same. Jednak w zadaniu już konkretnym to będzie zależało, która postać będzie dla nas wygodniejsza. Czy logarytm o podstawie pięć z osiem, czy logarytm o podstawie pięć z czterech. Obserwuj po więcej.